Wszedłem na dach, żeby tam rynnę wyczyścić pod kasztanem, no bo jak pada deszcz, to niestety się górą przelewa. <clears throat> I przy okazji zobaczę sobie, jak panele wyglądają. Mam wrażenie, że jest na nich delikatny kurz. Tak, ewidentnie coś tam jest. Ciekawe pytanie, ciekawe pytanie. No to w sumie tak, prawda. O ile sprawność spada, jeżeli spada. Pojedyncze jakieś tam ptasie kupy są również. I ogólnie chyba to tyle, co mógłbym organoleptycznie tutaj powiedzieć. Odległość, o, zobaczcie, to jest tak montowane, może nie odległość, no ile tu mamy? cztery pięć centymetrów może. Nie wiem, czy to e, taka odległość jest ok. Znaczy, jak na razie wszystko do tej pory funkcjonuje jak należy. Zobaczcie, słonko mamy z tamtej strony jeszcze za drzewem tak naprawdę, więc tutaj nam jakiś tam cień robi. Zobaczymy, co ona nam produkuje. zero przecinek trzydzieści pięć kilowata jeszcze produkuje. Dużo, niedużo, ale coś tam zawsze robi. Ogólnie uzyski teraz, jakie są, o zresztą mogę wam pokazać. E, historia. Co mamy dzisiaj? No tak, dzisiaj było dwadzieścia osiem kilowatów, ale dzisiaj było pochmurno. Wczoraj było czterdzieści siedem kilowatów, czyli to jest praktycznie połowa tego, co było w sierpniu. W lipcu, sierpniu, bo nawet tam potrafiło być po dziewięćdziesiąt. Tu mamy czterdzieści siedem, więc mamy połowę, połowę tych uzysków. No ale ogólnie w dalszym ciągu produkuje, w dalszym ciągu jest na plus i to mnie cieszy. Przy okazji sobie zobaczę, co my tutaj mamy. A tu co tu tak odstaje? O, paski. Już też trzeba by pomalować, albo no, ten trochę luźny, a ten bardziej luźny. No i dobra, idę <clears throat> wyczyszczę, kurde, kija nie wziąłem, może sobie z kasztana coś urwę. O. Zaraz tutaj zobaczymy, jak tutaj, o właśnie, pełna rynna, pełna rynna dziadostwa. To tak naprawdę trzeba by podciąć te gałęzie, to przede wszystkim. O. No trzeba oczywiście uważać, bo wiadomo, żeby nie spaść. O, tu koparkę postawili, drogę mają robić. I się zapytali, czy, czy nie mogą postawić sprzętu. Tu w ogóle stał ich sprzęt. Kiedy stał ich sprzęt? Co oni tu robili? Nie wiem. A, jak równali tam drogi, coś tam, to, to też u nas postawili. Auto R S M-u mam zatankowane w zbiorniku. Czekam na jeszcze jedno.
No i na ten rok raczej zakupy azotów zamknięte. Zobaczymy, co kolejny rok nam przyniesie. Kilka słów z pola kukurydzy. Mianowicie wszedłem w kukurydzę, żeby, żeby zerwać parę kolb i... Aha, tu mamy jakąś dziczyznę. A tu mamy ścieżkę. Dobra, zerwać parę, parę kolb, żeby sprawdzić, jaką mamy wilgotność. I chciałbym zerwać kilka kolb z roślin takich bardziej zielonych, jak to. I tu mamy prawdopodobnie odmianę właśnie jaką? Albo, albo Velas Syngenty, albo Codigip, Codigip, albo, albo, albo nie, to będzie Codigip. Zaraz sobie sprawdzę, e, jaki to jest F A O. Będzie I G P, I G P, K, C, O, D, I, C, O, D, G I P. Zobaczymy sobie, jakie to jest F A O. dwieście sześćdziesiąt chyba, jak spojrzałem. Kurde, teraz weź to znajdź. Kukurydza F A O dwieście sześćdziesiąt. Dobra, to weźmiemy kilka kolb tej kukurydzy, żeby wziąć taką mm, najbardziej, najbardziej powiedzmy zieloną. Dziś chyba mam jeszcze dwieście siedemdziesiąt gdzieś tam na tych poletkach. Dobra, schowam sobie telefon. No bo za, kiedy to kosić? No za dużo nie ma co czekać, bo zaczynają się nam robić coraz to większe straty po dziczyźnie, chociaż i tak jeszcze nie ma ich dużo. Mam nadzieję, że tutaj żadne bydlaki nie będą biegały. No ale dobra, od razu sobie to obiorę i wrzucę. Nie wiem, jak to oceniać te kolby. Nie mam zielonego pojęcia. Dzisiaj była bardzo mocna rosa rano, więc to też nie wiem, czy to jest akurat dobry moment, żeby zrywać. Co prawda jest tam godzina koło dziesiątej i wiatr dosyć mocny wieje, chociaż jak widzicie, no w tym łanie to, to raczej to jest nieodczuwalne. Nie wiem, ile to kolb zerwać. No kilka zerwę. Dobra, przejdę sobie tutaj dalej w tą stronę. O, zobaczcie, to chyba za dużo nie ma co czekać, bo ta zwierzyna coraz bardziej nam tu zaczyna ordzić. Coraz bardziej. Kurde. To jest taka ze skraja trochę. Byłem tutaj w zeszłym tygodniu, to było zdecydowanie mniej tych uszkodzeń. Ale tutaj jest sporo. Tu jest ładna, bardzo ładna kolba. Fakt, że to jest blisko ścieżki, więc to też myślę, że ma na to wpływ, że po prostu ta kolba mogła się lepiej wytworzyć. No i chcę wejść też, zobaczyć sobie, bo tu mam też kilka odmian dekalbowskich. O, tu mam jakąś taką dziurę po siewniku. Tu jeszcze są takie w miarę zielone.
To też ją zerwę. Ale jest już pouszkodzonych. Aj. Nie wiem, co tu robić. Jeszcze z jedną taką zieloną. Tak, żeby było trochę tych, tych nasion. Tu jeszcze jest jakaś taka zielona. Ale zobaczymy, co to za odmiana. Mogę sobie właśnie na... Zablokowałem telefon. No bycie. A. Ale zobaczymy, czy on mnie tu znajdzie. Jesteśmy zielona, taka ciemnozielona. To będzie chyba Velas. Velas. Syngentowska, o ile dobrze kojarzę. Tak, ona ma takie trochę jak ołówki. Te kolby. Ale wyglądają, wyglądają ładnie, nie powiem. Dobra, jeszcze jedną. I wtedy w drugie wiaderko pójdę sobie do D K C trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt pięć. I też nazrywam, no bo jej mam więcej. No i to jest takie F A O niższe. Gdzie mamy D K C teraz? Bo mam dwa razy D K C zasiane. trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt pięć to jest taki kolor jaki? Tu? Nie. Czerwony. Na końcu, ale gdzieś jeszcze był. trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt pięć. W drugą stronę. No właśnie. W drugą stronę. <clears throat> Hop. O, dzisiaj słonko świeci. To też trochę, ale jest tego poniszczone. Ja ci się kręcę. Ajajaj, ajajaj. To już tutaj naprawdę nie ma co czekać. Kurde. Byłem w zeszłym tygodniu, to naprawdę nie było tych uszkodzeń. Jaki to był kolor? Pomarańczowy, czyli jeszcze dalej. No, jest tego sporo. I dlatego chciałbym kombajn z miernikiem plonu, żeby raz, żeby sobie tam zobaczyć każdą odmianę, to jest jedno, ale przede wszystkim była tutaj kukurydza wysiewana ze zmiennej, w zmiennej obsadzie nasion. Od chyba siedemdziesięciu paru tysięcy, to, a zresztą mogę sobie to spojrzeć, sprawdzić. Czekajcie. Populacja. Zobaczcie, mamy od ciemno-czerwone, nawet takie czarne, poniżej siedemdziesięciu siedmiu tysięcy. Nie wiem, o, poniżej siedemdziesięciu siedmiu tysięcy do na taki ciemnozielony osiemdziesięciu dwóch tysięcy. I teraz chciałbym zobaczyć, jak ten zmienny siew miał wpływ na plon. Czy ma to sens, czy nie ma to sensu. Dlatego tutaj kombajn z miernikiem plonu, no, jest dla mnie istotną rzeczą, istotną sprawą. Dodatkowo wiecie, jak wyglądają ceny, jakie, jakie, jak, na jakim poziomie kształtują się ceny. Mm, więc nawozów Więc zaraz jak oddzwonię, tylko przerw skończę. Więc dziś to, co ja robiłem już kiedyś, czyli siew nawozów w oparciu o zmienne nawożenie i tak dalej, i tak dalej, mapy, to ma wszystko naprawdę sens i, za, i wydaje mi się, że za chwilę ludzie będą mówili, ci, którzy kiedyś mówili, że to jest głupota, wolą zrzucić sto kilogramów więcej azotu i mieć spokój, to dziś będą mówili, że no faktycznie może takie precyzyjne nawożenie ma sens, może trzeba się tym zainteresować. No bo niestety ceny są jakie są. O, to jest, zobaczcie, dużo bardziej, to jest D K C trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt pięć. Dużo bardziej te koszulki są rozsłonięte. O, ona będzie pewnie w miarę okej do koszenia. Zobaczcie, będzie zdecydowanie szybciej wilgoć oddawać i też taki był pomysł, żeby właśnie wybrać tą odmianę z tego właśnie tytułu, że ona ma być suchsza. No jednak to jest niższe F A O, nie? dwieście dwadzieścia bodajże. Więc yy, ma to sens, ma to sens i to już od razu widać po tych koszulkach bardziej otwartych, że chociaż tu jest kurde pełno wody w tej koszulce. Jak to potem mierzyć? Jak ona jest mokra? Ona jest normalnie mokra, ta kukurydza. Też ja tego nie mogę wziąć do... No nie, no tego nie wezmę. Bo mi wynik zaraz oszuka. Ja pierdzielę. No co, dobra, dla dziczyzny. Nie no, muszę wziąć taką, gdzie nie będzie tej wody. Bo to będzie wszystko oszukane. Tu. Albo może ten dół oderwę. I tę górę sobie wrzucę. No więc... Więc za chwilę może się okazać, że jednak to, co ja robię, to, co już wcześniej próbowałem, będzie miało sens, no bo żeby ten R S M, czy ten, ten, tą saletrę aplikować jak najbardziej precyzyjnie, jak najbardziej wydajnie, jak najbardziej ekonomicznie, no to się okaże, że to ma sens. Te wszystkie rzeczy, które ja robię, zmienny wysiew, ee, później zmienne właśnie nawożenie w oparciu o, o takie, o, o te wszystkie mapy, mapy plonów, mapy zasobności i tak dalej, i tak dalej. To wszystko za chwilę się okaże, że, że no to wcale nie jest taka moja fanaberia i też tak jakby tych uszkodzeń trochę mniej było, chociaż też jest sporo. Że to nie jest właśnie moja fanaberia, że to nie są jakieś moje takie głupie pomysły, tylko że faktycznie jest to mądre, jest to sensowne, jest to ekonomicznie uzasadnione, a dziś myślę, że to już w ogóle, myślę, że tutaj nikt nie, nie, nie ma nawet podstaw do dyskusji, że, że to trzeba w ten sposób do tego podchodzić. Raz już nawet pomijając te wszystkie rzeczy związane z ekologią i tak dalej, i tak dalej, ale chociażby jeżeli chodzi nam tutaj o ekonomię, no to jest to naprawdę ważne, żeby tak robić. Znowu mi się telefon zablokował. Tak, jestem w tej, w tej kukurydzy cały czas.
trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt pięć i to widzicie, to mogę sobie tutaj z mm, tej aplikacji Farm, y, Climb Field View sobie wszystko zobaczyć, jakie miałem odmiany, jakie były normy wysiewu i tak dalej, i tak dalej. I fajnie by było właśnie wrzucić to teraz w komputer z miernikiem plonu, w kombajn z miernikiem plonu. Kurde, łajzy tu chodzą. I, i sprawdzić raz, jaka odmiana jak plonuje, dwa, jak ta zmienna norma wysiewu, jaki miała wpływ, zobaczcie, no ładne kolby, jaki miała wpływ na... Starczy tyle kolb? Kurde. A zerwę jeszcze z jedną. Jaki miała wpływ na plonowanie? Czy ma to sens, czy, czy, czy nie ma to sensu? W zeszłym roku to się potwierdziło, że miało to sens, a w tym roku no warto by było powtórzyć takie badania, sprawdzić i zweryfikować, op, czy faktycznie tak jest. No, słoneczko ładnie świeci, więc fotowoltaika też produkuje i przymierzam się do zrobienia materiału filmowego, w którym poruszę temat tego, czy lepiej zrobić instalację na dachu, czy na powierzchni, na, na gruncie, dlaczego, jakie są tego plusy, jakie są minusy. Teraz było parę deszczowych dni, więc ona tam nie naprodukowała za dużo, ale teraz już tak jest słonecznie, to jeszcze, jeszcze naprawdę daje to powody do, do satysfakcji, do radości. Szczególnie przy tak bardzo rosnących cenach prądu.